Cześć! Dzisiaj o zdobywaniu stażu morskiego na motorowodne stopnie, patenty. Jakie mamy w ogóle patenty żeglarskie i motorowodne, to robiłem jakiś czas temu film, zapraszam do obejrzenia. Z nikim z Polskiego Związku Motorowodnego nie spotkałem się w tej sprawie. Rozmawiałem tylko z panią prezes Polskiego Związku Żeglarskiego Katarzyną Domańską. Link też jest w zakładce i w opisie do tego filmu. Tak samo jeżeli ktoś chce no, sprawdzić legalność tego, opinię o legalności, spotkałem się z adwokat Sandrą Duch, też jest nagranie, linki w zakładce i w opisie, możecie zobaczyć. Więc tutaj skupimy się tylko na, na tym, no, jakie są obowiązujące instrukcje do zdobywania staży na stopnie motorowodne w Polskim Związku Motorowodnym. Żeglarskie robiłem, film do obejrzenia też jest w zakładce, więc są osobne. Zresztą te żeglarskie się przydadzą, dlatego że Polski Związek Motorowodny dopuszcza robienie stażu na jachtach żaglowych i wtedy obowiązują wytyczne Polskiego Związku Żeglarskiego, więc warto się z nimi zapoznać. Zapraszam do obejrzenia filmu. Partnerem kanału jest Szkoła Żeglarstwa Morka, oferująca czartery jachtów na całym świecie, szkolenia żeglarskie, motorowodne i specjalistyczne, autorskie podręczniki dla żeglarzy i motorowodniaków oraz doskonałe kursy online. Zajrzyj do nas i sprawdź nas. Gwarantuję, że się nie zawiedziesz. w w w kropka morka kropka p l. Polecam, kapitan Piotr Lewandowski. Jakie mamy patenty? No to wiadomo, yy, mówi o tym rozporządzenie ministra sportu i turystyki <clears throat> w sprawie uprawiania, w sprawie już, bo te nazwy są takie, że to człowiek nie jest w stanie spamiętać, w sprawie uprawiania turystyki wodnej z dnia dziewiątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Link jest w opisie i mamy, gdzie możemy zdobywać staże. No, potrzebne są nam na motorowodnego sternika morskiego i to rozporządzenie mówi, że muszą być dwa rejsy w czasie dwieście godzin łącznie, minimum dwa rejsy, minimum dwieście godzin łącznie. Na kapitana jachtowego sześć rejsów, minimum sześć rejsów w, w czasie łącznym minimum tysiąc dwieście godzin, w tym czterysta godzin samodzielnego prowadzenia jachtu powyżej siedem i pół metra, jeden rejs pływowy z odwiedzeniem dwóch portów pływowych minimum sto godzin w jednym kawałku, jeden rejs sto godzin powyż-, na jachcie powyżej długości dwudziestu metrów kadłuba.
Też musi być w jednym kawałku i o tym sobie powiemy. Dodatkowo mamy mechanika motorowodnego i on musi mieć staż czterysta godzin żeglugi, obsługi maszynowni o mocy minimum sto czterdzieści siedem przecinek dwa kilowata, w tym sto godzin powyżej czterysta czterdzieści jeden kilowatów. To na mechanika. Ale to głównie będziemy się, będą nas interesowały motorowodny sternik morski i kapitan motorowodny. Co Polski Związek Motorowodny uważa za rejs morski? Yy, uważa się, że jest to żegluga na jachcie prowadzoną po wodach morskich, no to jest jasne, w czasie co najmniej dwudziestu czterech godzin pływania, czyli w jednym rejsie musimy płynąć minimum dwadzieścia cztery godziny, tak? No i tu weźcie pod uwagę, że jak pojedziemy na, na nie wiem, weekendowy rejs, yy, wsiądziemy w piątek po południu, się zaokrętujemy i w niedzielę wieczorem będziemy chcieli z jachtu wysiadać, no to niby cały rejs trwa, no, w założeniu powiedzmy czterdzieści osiem godzin, no ale to ile tej żeglugi było? Jeżeli będzie tylko pięć godzin żeglugi, no to nam się tu tego nie liczy. Ale ciekawostka jest taka, dla mnie e, trochę zastanawiająca, że ten rejs, to jak już tam ma tam, powiedzmy jedziemy na tydzień na Zatokę Gdańską i sobie tam pływamy i te dwadzieścia cztery godziny pływania nam w tydzień spokojnie wyjdą, bo odwiedzamy różne fajne miejsca, to dwanaście godzin rejsu musi odbywać się poza morskimi wodami wewnętrznymi Rzeczpospolitej Polskiej. I powiem tutaj, że dla mnie jest to zastanawiający przepis, dlaczego akurat po, poza morskimi wodami wewnętrznymi Rzeczpospolitej Polskiej. Czyli muszę wyjść poza Zatokę Gdańską. Gdybym był na Zatoce Gdańskiej, muszę to gdzieś odnotować, że dwanaście godzin byłem poza Zatoką Gdańską. No ale jeżeli będę <clears throat> w Chorwacji, no to już są, nie są to wody wewnętrzne Rzeczpospolitej Polskiej, są to wody wewnętrzne Republiki Chorwacji, no to tam się będzie spokojnie liczyło ten cały staż. No, dziwne. No ale tak jest. Nie uznaje się stażu na skuterach wodnych, łodziach otwartopokładowych o długości do pięciu metrów, czyli otwartopokładowe powyżej pięciu metrów mogą być, i jachtach żaglowych bez silnika pomocniczego, czyli jeżeli na jachcie jest silnik pomocniczy, no to staż się liczy. Wcale nie trzeba pływać na jachcie na silniku, na żaglach godziny też się liczą, tylko musi być ten silnik. No i pamiętajmy, że jeżeli z jachtu żaglowego mamy mieć staż, no to musi być staż zgodny z instrukcją Polskiego Związku Żeglarskiego.
Kapitan wystawi, kto może wystawić opinię czy kartę rejsu, o dokumentach sobie jeszcze powiem. Wystawiam kapitan, czyli osoba odpowiedzialna za statek. I teraz tak, no, musi posiadać uprawnienia, co najmniej żeglarza jachtowego dla rejsów stażowych na jachtach żaglowych i sternika motorowodnego w przypadku rejsów stażowych na jachtach motorowych lub inne odpowiadające im uprawnienia do danych jednostek w przypadku uprawnień zagranicznych, co bardzo popularne jest wśród motorowodniaków zdobycie uprawnień chorwackich, bo tam w ogóle nie potrzeba stażu i dostajemy całkiem spore uprawnienia i sobie możemy, że tak powiem, pływać. O, o samych uprawnieniach Voditelli Brodice też robiłem film, link w opisie. To jest książka, też można ją u nas kupić. I ktoś sobie robi tego Voditela, prowadzi łódki ze znajomymi, nie tylko w Chorwacji, bo, bo, bo on nie jest tylko w Chorwacji, on też i poza Chorwacją zupełnie dobrze działa. No i na takim patencie sobie pływa, zdobywa staż, idzie na motorowodnego sternika morskiego na przykład. No ale musi mieć ta osoba uprawnienia. Oczywiście do żeglugi liczą się tylko godziny żeglugi. Obojętnie czy na żaglach i na silniku, ale musimy być w drodze. Nie liczy się na kotwicy, nie liczy się w porcie i nie liczy się na bojce. I tutaj jest takie zdanie, <clears throat> że nie zaliczają się yy, kilkugodzinne sesje manewrowe po zatokach lub w portach, czyli manewrówki w skrócie mówiąc, ani inne formy uprawiania turystyki wodnej nie mającej cech rejsu morskiego. No, no ja to rozumiem tak, no, że jeżeli sobie wezmę, nie wiem, po prostu motorówkę, żeby sobie zrobić parę bączków i się rozerwać, no to trudno to nazwać rejsem morskim. Zresztą nie wpadałbym na pomysł, żeby z czegoś takiego sobie staż pisać. Zresztą musiał pamiętać, że dwadzieścia cztery godziny minimum takie bączki kręcić, więc to, to myślę, żeby mi się znudziło. No ale taki zapis jest. Teraz tak, jeśli chodzi o rejsy na kapitana motorowodnego, no to są podane w rozporządzeniu te mm, rzeczy, czyli sześć rejsów, tysiąc dwieście godzin, z tego czterysta samodzielnie, jeden rejs na pływach, dwa porty pływowe, jeden rejs sto godzin, yy, powyżej dwudziestu metrów kadłuba. Yy, <clears throat> Samodzielnie, jeżeli prowadzimy te yy, rejsy, też oczywiście one się jak najbardziej liczą yy, i po prostu musimy je udokumentować. Może w ogóle zacznijmy od tego, jak je dokumentować. Yy, najpopularniejsze dokumenty to jest opinia z rejsu. Jeżeli nie prowadzimy rejsu, nie jesteśmy kapitanem, to kapitan nam wystawia taką opinię z rejsu. Polski Związek Motorowodny mówi, że musi to być na jego druku, a jeżeli nie jest na jego druku, no to musi zawierać ten inny druk wszystkie dane, takie jak na druku związkowym. U nas w dziale, na stronie w w w kropka morka kropka p l, w dziale sklep, w dziale bezpłatnie są te druki do pobrania, takie zgodne ze standardami Polskiego Związku i polskiego, jednego i drugiego, motorowodnego i żeglarskiego. Jeżeli jesteśmy kapitanem, no to my wystawiamy sobie taki dokument karta rejsu, też musi być według Polskiego Związku Motorowodnego na takim druku, jak oni sobie zażyczyli, bądź ten dokument inny, taki jak u nas na tej stronie, musi zawierać to, co tam na oficjalnym ich druku jest, tak? Czyli musi być zgodny z ich drukiem. No taki druk zrobiłem, można sobie pobrać. Na karcie rejsu, bo zawsze, często, no zawsze nie, ale często pada pytanie, no ale kto mi to potwierdza? No słuchajcie, jeżeli jesteście kapitanem, to jesteście naprawdę bardzo poważną osobą i nie zakładam, że będziecie wpisywać jakieś bajki, tak? Jak ktoś przychodzi do mnie na egzamin na motorowodnego sternika morskiego, no to jak mi prze, prze, przedkłada karty rejsu, na których się podpisał, no to jego podpis dla mnie jest święty, tak? Ja nie zakładam, że on kłamie. Nigdy tak nie zakładam. I nigdy mi się nie zdarzyło, żeby, żebym trafił jakąś opinię, gdzie, gdzie coś by mi tam nie pasowało, tak? Natomiast no tutaj Polski Związek wymaga, żeby tam były potwierdzone przez armatora, a jeżeli, jeżeli my jesteśmy sami armatorem, bo pływamy na swojej łódce, no to do, dodajemy do opinii kopię dowodu rejestracyjnego jachtu. Jeżeli prowadzimy ten staż na jachcie żaglowym, dołączamy potem kopię patentu żeglarskiego. Polski Związek Motorowodny nie wie, czy my mamy, czy nie mamy uprawnień żeglarskich. Każdy rejs mu tutaj zaznaczyli, że musi być na osobnym druku, no to jest raczej o, o, oczywiste. Nigdy mi się nie, nie zdarzyło, żebym ja wystawiał komuś na, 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 na jednym druku kilka rejsów. Jeżeli mamy dokumenty jakieś zagraniczne, no Polski Związek Motorowodny wymaga, żeby one były przetłumaczone przez tłumacza przysięgłego. No, pozostawię to bez, bez komentarza.
Rejs sto godzin na pływach musi być w jednym kawałku sto godzin na pływach. Jeżeli będziemy mieli dużo rejsów, nie wiem, po pięćdziesiąt godzin i nawet do kupy nam wyjdzie pięćset godzin na tych pływach, no niestety nie zalicza nam się do stażu. I to jest no dziwne, no bo to nie jest tak, że my nie zdobywamy doświadczenia na krótkich rejsach, bo zdobywamy. Dla mnie każde wyjście na wodzie to, wodę to jest jakieś doświadczenie. No natomiast no tak jest to tutaj przez ustawodawcę, bo to wynika z rozporządzenia, nie z wytycznych Polskiego Związku Motorowodnego, no tak jest. Tak samo z tym rejsem na czymś dużym, czyli powyżej dwudziestu metrów, też musi być sto godzin. I uwaga, jeżeli ktoś pojedzie na pływy na dużym jachcie i zrobi sto godzin, to to mu się nie liczy razem. Musi wybrać. Albo chce z tego rejsu mieć zaliczone jako pływy, albo jako duży jacht. I to też jest interpretacja ministerstwa. Jak jest liczony ten duży jacht? Liczony jest, to jest bardzo delikatny model, zrobił mi go Marek Jachowicz. Marek, jak oglądasz, to pozdrawiam. No liczy się po prostu od płaszczyzny, od dziobu do rufy, tak? Jeżeli, jeżeli coś wystaje typu bukszpryt, kosz dziobowy, to już się nie liczy, bo to już nie jest jako kadłub. Tak samo jeżeli są jakieś tam platformy kąpielowe czy stery, no tutaj mamy trymklapy, ale one chyba nie wychodzą poza płaszczyznę tam rufy jachtu, to też nam się to nie liczy, czyli czysty kadłub. No ciekawe swoją drogą, ten chyba się nie liczy, bo on nie ma dwudziestu metrów, on ma chyba około siedemnastu metrów w oryginale ta łódź ratunkowa, właśnie angielska, bardzo fajna zresztą. No ale tak to, tak to jest. <clears throat> Czy, czy coś jeszcze tutaj miałem? Aha, o tych pływach. Ma być skok pływu minimum, średni skok pływu minimum półtora metra i to jest dosyć uciążliwe dla mnie przynajmniej do, do podania, bo to nie jest takie łatwe do wyliczenia, nie jest to, to, to proste. Ja, ja bym to zrobił inaczej, ale nie ja ustalałem te instrukcje. Szczegółowo o tym omawiałem właśnie w tym filmie o wytycznych dla żeglarzy, no ale zobaczmy sobie, jakby to zrobić na przykład dla Aberdeen. To jest taka publikacja, która ma opisane wody pływowe, są akurat tutaj dla danego regionu. R I C, jak pływamy, to mamy takie atlasy pływów. No i mam krzywą pływu dla Aberdeen. No i co tutaj mamy? Możemy w skrócie szybciutko policzyć po średnich skokach. Syzygijny trzy przecinek siedem metra, kwadraturowy jeden przecinek osiem metra. Razem daje nam to pięć i jeden, czyli pięć i pół metra. No to wiadomo, że średnia z pięć i pół metra to jest dwa siedemdziesiąt pięć, tak? dwa siedemdziesiąt, tak, dwa siedemdziesiąt pięć metra, więc to się nam łapie jako Średni skok pływu powyżej półtora metra. Ja bym wolał, żeby to było konkretnie, jak już musiało być, że, że to po prostu jest w danym dniu półtora metra. Na akwenach Morze Bałtyckie, Morze Śródziemne, Morze Czarne i Morze Karaibskie możecie w ogóle nie liczyć pływów, bo one w instrukcji są wyłączone, że tam się nie liczy staż spływów i koniec, kropka. Cóż, powiem tak, staż się łatwo zdobywa, jak się ciągle pływa, to ten staż prędzej czy później się zdobędzie. Ja wiem, że mi się łatwo mówi z punktu widzenia kapitana jachtowego i motorowodnego, który już ma wszystkie staże za sobą i, i ja nie muszę na chwilę obecną żadnych tych staży swoich dokumentować, po prostu pływam sobie, zapisuję sobie je gdzieś i, i nie muszę trzymać się tych wytycznych. Wiem, że to się tak łatwo mówi, zwłaszcza osobom, które chcą zdobyć te uprawnienia, zwłaszcza osobom, które czują się pokrzywdzone, bo mają, nie wiem, rejsy, które nie spełniają tych kryteriów. To nie jest tak, że na rejsie, który, nie wiem, przez tydzień pływaliście dwadzieścia trzy godziny, nie zdobyliście doświadczenia, bo je zdobyliście, tylko no, musi być dwadzieścia cztery godziny. Co ja poradzę? Taka instrukcja. Czy na Zatoce Gdańskiej, pływając tylko na samej Zatoce Gdańskiej, się nie zdobywa doświadczenia? Ale rzeczywiście, że się zdobywa doświadczenie, tylko ktoś wymyślił, że trzeba wyjść poza wody wewnętrzne Rzeczpospolitej Polskiej, nie mylić z wodami terytorialnymi, bo ja to rozumiem wody wewnętrzne, czyli wystarczy wyjść poza wody wewnętrzne i, i już ten staż zaczyna się liczyć, tak? No co mogę powiedzieć? No, dla mnie to tutaj e, twórcy tej instrukcji no, próbują chyba dogonić ustawę polską o podatku V A T, która to już po prostu jest, kto, kto z nią ma do czynienia, to wie. E, ja lubię proste rozwiązania. Jest jak jest. Jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, no pozostaje mu tylko droga y, sądowa. Zapisując się do nas na morskiego sternika motorowodnego, ja zawsze każdego kandydata, y, każdą kandydatkę, jeszcze nie miałem kandydatki na morskiego motorowodnego, ciekawe, y, więc, ale generalnie każdego kandydata proszę, żeby mi wcześniej, zanim się zapisze, y, przedstawił ten staż. No i ja go sprawdzam pod kątem tych instrukcji, bo wiem, że jeżeli wyślę się do Związku Motorowodnego instrukcje, znaczy rejsy niezgodne z instrukcją, to nie zatwierdzą. I w zasadzie ja nie, nie mogę dopuścić do egzaminu, tak? No, takie są warunki, takie, takie dostałem właśnie od pani adwokat Sandy Duch informację, że no niestety ja też muszę stosować się do tej instrukcji, czy mi się to podoba, czy mi się nie podoba, a mi się nie podoba.
Moi drodzy, no jest jak jest. Życzę, żeby zdobywać, kto potrzebuje te staże. Wiecie przynajmniej, jak warto się wcześniej zaopatrzyć w opinię, w druki opinii. Wiecie, że pływając samodzielnie możecie pisać sobie karty rejsu. Róbcie to, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. Nawet jeżeli ktoś na chwilę obecną nie ma ochoty zdobywania tych stopni, ten staż nie przedawnia się. To nie jest tak, że, że jakiś okres czasu jest ważny, jest po prostu bezterminowy, więc zbierajcie, nie wiadomo kiedy może się przydać. No a że wiadomo, że staż ten formalny to tylko papier, największe doświadczenie zdobywa się jednak na wodzie, obojętnie jakiej, obojętnie w jak długim rejsie, nawet kręcąc bączki można się dużo rzeczy nauczyć, bo powiem Wam, że zawsze gdzieś jak wychodzę na wodę, to zawsze coś mnie tam takiego drobnego nawet spotka, że człowiek tam jakieś doświadczenie, doświadczenie zdobywa. I tyle. Więc życzę udanego sezonu i zapraszam ewentualnie na nasze szkolenia, zapraszam do obejrzenia innych filmów i co? Do zobaczenia na wodzie. Cześć!